Co tu się wydarzy? Madsen żółty, Lebiediew czerwony, Pawlicki biały, Thomsen niebieski, 14. wyścig dnia. Stal Gorzów, Stelmet Falubaz, świetnie. Obaj zielonogórzanie, ale szaleje po zewnętrznej, przynajmniej taki ma zamiar Anders Thomsen. Już próbuje wyprzedzić Pawlickiego. Jest szybki Duńczyk, ale Pawlicki zamknął mu drzwi, chociaż po zewnętrznej Anders się napędza w swoim stylu, ale jednak zielonogórzanie na dwóch pierwszych miejscach, Madsen i Pawlicki próbuje dokonać cudu, no jest, przeciska się, ależ jest niesamowity Anders Thomsen, a jeszcze w to wszystko próbuje wejść Pawlicki, odzyskując na chwilę drugie miejsce, nie, Thomsen, ależ walka, Thomsen, przez moment wydawało się, że będzie atakował pierwszą pozycję, ale Pawlicki odzyskuje drugą. Stelmet Falubaz na 5-1, ostatnie okrążenie, Zielona Góra wróci do gry, jeżeli tak to się zakończy. Thomsen jeździ tutaj, czy to przy kredzie, czy po dużej, Pawlicki, czy Thomsen, kto będzie na, przepraszam, Madsen, on będzie pewnie drugi, jest Falubaz na 5-1, Pawlicki za 3, Madsen za 2.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.